Zaraz mi ręka odpadnie. Jakie to jest niewygodne. Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie z północnej Polski. Akurat jestem na zaproszenie tutaj na wykopaliskach archeologicznych, ale nagranie to dotyczy zupełnie innej akcji. Dotyczy sytuacji, która miała miejsce parę dni temu. Możecie sobie wyobrazić, że w pewnym sensie chcący popełniłem przestępstwo, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że każdy z Was może dokładnie zrobić to samo. Może popełnić przestępstwo, nie spodziewając się, że w ogóle popełnia taki czyn. Nie wykroczenie, ale przestępstwo. Aby stać się w Polsce przestępcą, należy raz pasjonować się historią, dwa jeździć na wycieczki i zwiedzać różnego rodzaju zamki, ciekawe obiekty historyczne, no i trzy dociekać, mieć pasję odkrywcy, patrząc pod nogi. Wielu z Was jeżdżąc nawet rodzinami, oglądając fajne miejsca w Polsce, często patrzy pod nogi. Tak, po prostu z zasady, jak już ma jakąś pasję w sobie, to on taki automat działa, się patrzy pod nogi. W takich miejscach jak zamki, ruiny zamków, inne ciekawe miejsca, na Jurze na przykład skalne jakieś takie występy. Bardzo często są takie punkty, w których po prostu ziemia jest wypłukana przez deszcze i wprawne oko poszukiwacza, człowieka, który ma pasję odkrywcy, jest w stanie zauważyć leżącą ceramikę, kości, no i inne przedmioty. Byłem parę dni temu na wycieczce, jeździliśmy na taki mały objazd z koleżankami i będąc na Okienniku Wielkim, osobom, które w ogóle nie znają się na takim odkrywaniu takich rzeczy, nie są odkrywcami, ale oglądają gdzieś to w telewizji czy na YouTubie, chciałem pokazać, jak łatwo znaleźć różnego rodzaju przedmioty. No i idąc na Okienniku Wielkim, pokazywałem leżącą ceramikę, leżące kości i w pewnym momencie, w pewnym momencie znalazłem przedmiot, którego się zupełnie tam nie, nie spodziewałem. Znaczy wiedziałem, że takie rzeczy wy-, występują z historii, ale nie spodziewałem się, że takie coś znajdę okiem. Znalazłem. I co teraz? E, zobaczcie, co się wydarzyło. W Polsce dwa lata temu powstał przepis, który znajdziemy w ustawie o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami. W tejże ustawie Artykuł sto dziewięć c mówi wyraźnie, że kto bez pozwolenia lub wbrew warunkom pozwolenia poszukuje ukrytych i porzuconych zabytków, no to ja właśnie poszukiwałem, bo nie miałem pozwolenia i szukałem ich celowo, bo chciałem pokazać, że zabytki leżą pod naszymi nogami. Robiłem to celowo. Kto wbrew, kto bez po-, pozwolenia poszukuje tych ukrytych i porzuconych zabytków i uwaga, w tym przy użyciu różnego rodzaju urządzeń, czyli bez nich również. A ja nie miałem żadnych urządzeń. Ja po prostu chciałem pokazać, że można coś znaleźć. No i znalazłem. I literalnie wypełniłem ten artykuł, czyli popełniłem przestępstwo. Nawet się do tego przyznaję tutaj na wizji. Pokażę wam zaraz materiał filmowy, jak te przestępstwo popełniałem. Ciekawe, czy jakiś urzędnik na mnie doniesie. Nawet jestem bardzo ciekawy, no bo chyba urzędnik z urzędu, tak? Tak mi się wydaje. Widząc popełnienie przestępstwa, musi je zgłosić. A chyba moje filmy też urzędnicy oglądają. A mi zaraz ręka odpadnie. Jakie to jest ciężkie. Zobaczcie, jak wygląda w Polsce popełnienie przestępstwa przez osoby, które zwiedzają, mają pasję odkrywców i lubią historię. I tylko chodzą i zwiedzają, i patrzą pod nogi. I chcą coś znaleźć.
W ogóle nie widzę tej ceramiki.
No i tu jest takie miejsce. E, tu jest... Muszę ten telefon jakoś przewiązać przez rękę. Czekaj. Bo tu jest... Tam idzie do tego okna wejść, tylko tu jest taka przepaść. Trzeba tu tak bokiem. Trochę tu jest na dół.
Jak to pięknie.
O, i tu się znajdujemy w oknie Okiennika Wielkiego. Ja nie wiem, czy tutaj były badania archeologiczne, ale chyba były. Miejsce o tyle fajne, że jak się człowiek przyjrzy na te ściany, w tej chwili już nie są pobazgrane, bo były pobazgrane szprajem i farbami, to fajną rzecz idzie zobaczyć. Wam pokażę. Już mi nie spadł. Tutaj na przykład, tutaj na przykład są miejsca przygotowane do włożenia belek i zapewne tu stała jakaś konstrukcja, która tutaj była podparta. Tutaj też widać wykute takie miejsce. Tam nie wiem. Tu jest na pewno. Takie miejsce jest tutaj niżej kolejne. I tutaj. No i właśnie tak to wygląda. Jest Okiennik Wielki. Czy w ogóle jakieś miejsca na skałach, gdzie jakieś są ścieżki, czy przy zamkach, gdzie jest jakieś coś wypłukanego. Mm, tak jak tutaj. No i najgorsze jest to. O, proszę, tu jest kawałek ceramiki. Widzicie, tu kawałek ceramiki leży na przykład, z jakiegoś gara. I najgorsze jest to, że wiesz, w pewnym sensie popełniamy przestępstwo. Albo i nawet popełniamy przestępstwo na wizji.
Co?
No tu masz paliczek jakiś, widzisz?
No.
Tu.
<laughs>
Ach, gdzie on poleciał? O, tu nie taki mały.
Uuu. Palec?
No, bo kawałek pal, patrz, tu zobacz tutaj. Taka tutaj kostera leży.
Ale to ludzkie?
Ty, ty, a to nie jest jakiś komplet? No to taki od dużego rycerza.
A tu?
No nie, to jakiś, też jakiś kawał kości pociętej. Zobacz tutaj jaki leży też kawał.
No, może komplet.
No to chyba nie z tego, ale widzisz? Mhm. Dobra, to tu zostawiam w miejscu znalezienia. Nie dotykam tego, kości nie zabytki. Beknę tylko za grot. A zresztą mogę na siebie donieść, co mi tam.
No ale właśnie, co w związku z tym? Jest niedziela, więc nie możesz zgłosić dzisiaj.
No nie mogę dzisiaj zgłosić, ale nie, no ogólnie według prawa, czytając to literalnie, właśnie popełniłem przestępstwo.
Co masz zrobić? Przestępstwo przez wyciągnięcie? Później zostawić?
Nie, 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 nie mogę takich rzeczy szukać według prawa, bo artykuł...
No ale jak nie znajdują się same, to
Ale nie, ja właśnie, no właśnie, ja tu, wiesz, szukałem trochę celowo, żeby wam pokazać, jakie tu stare rzeczy są, nie?
Mhm.
Jak wygląda w takim miejscu, że tak łatwo można w takich miejscach wypłukanych, przy zamkach, patrząc pod nogi, można takie rzeczy znaleźć. I to też często jak są jakieś hałdy po badaniach, wiesz, z, są wyrzucone, deszcz to wypłukał, no to wystarczy wzrokiem sobie popatrzeć i takie rzeczy można znaleźć. Więc jakby w pewnym sensie, to, znaczy no, robiłem to celowo, nie? A artykuł sto dziewięć c, który dwa lata temu e, powstał, mówi, że kto Bez pozwolenia yy, lub wbrew warunkom pozwolenia poszukuje ukrytych i porzuconych zabytków, w tym przy pomocy urządzeń technicznych, tam elektronicznych, a ja na przykład, wiesz, bez tego znalazłem, no to znaczy, że popełniłem przestępstwo. Niesamowite. Okiennik wielki, jak stać się przestępcą. Oprowadzam koleżanki akurat po górach. Jesteśmy na Okienniku Wielkim. Idziemy na górę i właśnie chciałem pokazać, jak to po wypłukanych po wypłukanych tych e, ścieżkach można rzeczy znaleźć. Wiem, że takie rzeczy się nie dzieją, ale akurat się wydarzyło. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Chciałem poszukać ceramiki. Patrzcie teraz. Widzisz te, te szkiełko? No. A widzisz to tu obok? Tu? Dobra, to spróbuję wydobyć. Ale widzisz, i teraz człowiek powinien zadzwonić do konserwatora zabytków. E, tu. Widzisz to? No. Grot scytyjski. Sprzed ponad dwóch tysięcy lat. Nie, to jest...
Plastik.
Nie no.
Kawałek drewienka.
No i patrz, jest niedziela, jak ja to teraz zgłoszę?
Ale chcesz zgłosić kawałek drewienka?
Nie, to nie jest drewienko, to jest brąz... grot z brązu. E, scytyjski. Jesteśmy na Okienniku Wielkim. Zobacz.
W sumie to może
Ja chciałem ci pokazać, jak tu ceramiki można szukać w takich miejscach, gdzie się deszcz wypłukał coś. Ja wszystkiego się spodziewałem po tylu latach tutaj, ale nie żebym okiem znalazł grot scytyjski.
Proszę.
Ja też takie tipsy kiedyś zrobię.
To nie są tipsy.
Kurde, nie mam pytań. Aż mi się ręka trzęsie z wrażenia. Nie, bo to wiesz,
Nie, no wiem, wiem.
to jest dziwna sprawa, żeby ktoś to jeszcze uwierzył, no ale niestety, wiesz, no tu...
Pewnie podłożony.
No tak, zawsze tak na mnie jest, ale... Nie no, po prostu nie mam pytań.
Szukamy więcej grotów.
Przy yerbie, o skarbach. Skarby, idziemy, idziemy.